Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na kolejny odcinek zdrapkowy, gdzie drapię zdrapki z wybieganych kilometrów i tak jak w ostatnim odcinku miałam zdrapkę za 3 zł i wydrapałam tam 6 zł, to dzisiaj mam zdrapeczki na 6 zł. Ale powiem Wam, że nie mam nadziei w tych zdrapkach, dlatego że kupiła mi te zdrapki siostra i widzicie, są to zdrapki numer 65 i 66, a ona dla siebie kupiła 64, 63, ta sama paczka, tylko po prostu no ja wyciągnęłam sobie dwie zdrapki, dwie dałam jej. No i zobaczcie, ona wydrapała 18 zł. Więc zostało mi i ona wydrapała 18 zł w zdrapce 64, a ja mam 65, 66. Wątpię, że po tych 18 zł tutaj coś dadzą. Ale co zrobić? Ksenia miała po prostu szczęście. No, więc zabieramy się, kochani, za drapanko tego, co jest. Jak się wydrapie coś, to będzie. Jak nie, no trudno, kończymy i czekamy do następnego miesiąca. Ja, prawda, co teraz jestem chora, ale i nie biegam, ale... Znaczy chora, już jest o wiele lepiej, ale jeszcze jestem troszkę osłabiona. W każdym razie, jak tylko dojdę do siebie, to od razu biorę się za bieganko, żeby nabiegać trochę tych kilometrów jeszcze. I żeby było co tam drapać. Ale w razie czego to mam jeszcze te bonusy, których nie wykorzystałam. No i mamy jeszcze jedną premierę w tym miesiącu, z tego co pamiętam, więc na pewno coś się będzie działo. Może jeszcze będzie jakiś fajny konkurs, bo zbliżamy się też do 500 subskrypcji, więc będzie fajna okazja. No ale na razie drapiemy, zobaczymy, co tutaj będzie. No po prostu siostra mnie wczoraj powaliła. <laughs> Jak ja to zobaczyłam, to pomyślałam, no koniec, no koniec. No ale zobaczymy. Widzicie, że zdrapki potrafią zaskoczyć. Może zaskoczą, może nie, no ale co będzie, to będzie. No w każdym razie tak to jest. Ja i tak uważam, że ta krzyżówka za 3 zł, że dała 6, to naprawdę był cud. Może dlatego, że miała właśnie taka sytuacja wyniknąć, no kto go tam wie, ale naprawdę bardzo się wtedy cieszyłam. No ale teraz zobaczymy, jak to będzie, bo wiecie, czasami zdrapki potrafią być jeden po drugim. No zobaczymy, na razie drapiemy 66 numer, więc no może coś będzie. Cytrynka, serce, serce. Może jakby Ksenia mi wyciągnęła, to byłoby lepiej, no ale... O, wiśnia, przegapiłam, widzicie? No ale widocznie tak miało być, tak jak mówię. Nie mamy po prostu wpływu. Więcej nie ma. Na zdrapeczki. Jabłuszko. Kolejna korona. Nie ma.
Garnek. Tutaj mamy garnek, tutaj no jakby było złotko, to by było super, bo mielibyśmy linię, nawet dwie. Dzwonek. Dzwonek widziałam gdzieś tu. Ok. Księżyc. Nie ma. Kości. Nie ma. A nie, są tutaj i są tutaj. Krab. Nie ma kraba. Tęcza. Nie ma tęczy. Sakwa. Tutaj mamy sakwę i tutaj mamy sakwę. No i co, kochani? Ostatnie. Dzwon. Czy to jest diament? No i diament. No i jest pusta. No, do przewidzenia. Także pierwsza zdrapeczka pusta. No i teraz ta zdrapka, co prawdopodobnie nic nam nie da, no ale zobaczymy, no różnie to bywa. Przepraszam, bo mi się tutaj ucieka. Jeszcze troszkę mam katarek. <coughs> O, przepraszam. Kości. Garnek. Nie ma garnka. Winogrono tutaj. No i nie ma. Klucz. Tutaj klucz. I tylko tyle. Diament. Tutaj. Jabłuszko tutaj. I tutaj. Ok. Gwiazda. Tutaj mamy gwiazdę i tutaj mamy gwiazdę. Księżyc. Tutaj księżyc i tylko jeden. Złoto. <gasps> Mamy linię. Ale super czad. No, Ksenia, ty to masz rękę. Zobaczcie, z numerem 64 i 65 jest linia. Tutaj 18, podejrzewam, że będzie 3 zł, ale nawet, ale czad. <laughs> No dobra, cieszę się bardzo. Tutaj jeszcze jest złotko. No widzicie? Powiem Wam tak szczerze, że gdzieś tam miałam taką nadzieję, że jedna po drugiej będzie, bo często też tak jest, ale sobie pomyślałam, no 18 zł to mogłyby nie dać, nie? Ale zobaczcie, jak potrafią zaskoczyć. No jestem bardzo zadowolona, sakwa. No jestem bardzo zadowolona, jestem bardzo ciekawa, co tutaj jest, ale poczekajmy. <laughs> Ale super, będzie odcinek kolejny, tralala. Wiśnia. Tutaj mamy wiśnię, tutaj mamy wiśnię i tutaj mamy wiśnię. Śliwka. Tutaj jest śliwka, tutaj jest śliwka. Więcej nie ma. Tak? Dobrze jest. Truskawka. Truskawki nie widziałam. Ananas. Ananasa też nie widziałam. Kwiatek. Tutaj mamy kwiatuszek. Cytryna. Tutaj jest cytrynka, tylko jedna.
Biedronka. Tutaj jest biedronka i tutaj jest biedronka. No dobrze. Trefl. I tutaj mamy trefl. Więcej chyba nie ma. Jeszcze dwa elementy. Słoń. Tak myślałam, że będzie słoń. No i co? Na co stawiamy? <laughs> Na słońce. Ale słońca nie ma. Ale i tak, kochani, się bardzo cieszę. Tęczy nie było, serduszka nie było, podkowy nie było, dzwona nie było, gruszki też nie było. Mamy tutaj jedną linię, także jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy, co tam będzie. Nawet jak 3 zł, to i też będę się cieszyć. No mamy 3 zł. Ale kochani, naprawdę się cieszę. Więc będzie krzyżóweczka DD. Tak, chyba jest to... No, pięknie. No dobra, Ksenia, masz 18, <laughs> ja mam 3, 3. <laughs> Ale ja się też cieszę, bo to oznacza, że będzie krzyżówka i może będzie z wykreślanką, tylko muszę te wykreślanki sobie gdzieś wykreślić, wydrukować, bo z książeczki te wykreślanki, co dostałam, to naprawdę są bardzo trudne i tak na odcinek to będzie no bardzo długo, bo naprawdę <laughs> siedzę i to patrzę, patrzę, szukam, szukam i naprawdę jest ciężko. A jak będzie taka wykreślanka prostsza, no to wtedy jest fajnie, bo sobie wtedy przetestujemy flamastry i fajnie się pobawimy, no i jeszcze sobie zdrapiemy krzyżóweczkę. Także ja bardzo się cieszę, ojejku, naprawdę. Coś niesamowitego, że tak można tak coś takiego kupić. Ksenia oczywiście zapomniała te zdrapeczki, bo jeszcze miała chyba jedną, ale już była chyba... Jaką ona miała? Wyrzucona już jest, tak, tą nową. Ale wyciągnęłam ze śmietnika to, żeby Wam pokazać te numerki. A Ksenia po prostu zapomniała u Adasia w pokoju. No i zobaczcie, 4 zdrapeczki kupiła. Ona sobie zdrapała, ma 18, no a ja mam trójkę i też się cieszę. Czasem tak jest. Także Ksenia, zapraszamy częściej do nas. Może Ty kup mi tą krzyżówkę. Fajnie by było, <laughs> jeśli oglądasz. Dziękuję Wam bardzo, bo jakaś suchota mnie łapie. <coughs> Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Dużo Wam zdrówka życzę, bo to jest najważniejsze. Pa, pa.